W osiemdziesiąt minut dookoła świata. Niemożliwe? Możliwe. Policzanie objechali w tak krótkim czasie całą kulę ziemską. Zrobili to muzycznie podczas koncertu kwartetu smyczkowego. osiemnastego lipca przy Miejskim Ośrodku Kultury w Policach w ramach projektu Muzyczne Mokarte odbył się koncert kwartetu smyczkowego A-Kwartet, który przedstawił recital w osiemdziesiąt minut dookoła świata. Muzycy wystąpili w składzie Łukasz Krusz i Maciej Klich. Grali na skrzypcach, Radosław Mikołajczyk na altówce i Joanna Jerchel na wiolonczeli. Artyści zaprezentowali utwory z różnych stron świata. Nie zabrakło włoskiego przeboju Felicita, Albano i Rominy Power czy standardu jazzowego Summertime George'a Gershwina. Widzowie usłyszeli również przebój Lombardu Przeżyj to sam czy Anny Jantar Najtrudniejszy pierwszy krok. Zespół A-Kwartet powstał w dwutysięcznym roku. W repertuarze ma utwory z różnych stylów i epok. Ważnym projektem grupy były spektakle muzyczno-taneczne, poetyckie, tworzone wspólnie z artystami niemieckimi. Inspiracją była poezja romantyczna polskich poetów. Przedstawienia organizowano w Polsce i Niemczech. Kwartet gra podczas spotkań biznesowych, konferencji, pokazów mody czy wystaw.
Uważam, że takie koncerty są wskazane i jak najbardziej, jak sami widzimy, troszeczkę ludzi przyszło. Po tym okresie wstrzemięźliwości, prawda, tej pandemii, no to tak jak najbardziej takie koncerty, prawda, coraz częściej powinny, powinny być.
Świetnie zorganizowana impreza. Myślę, że warto byłoby, żeby takie imprezy plenerowe odbywały się częściej. Tym bardziej, że była bardzo długa przerwa w związku z pandemią.
Super koncert, świetna muzyka, zespół, który wykonuje, bardzo fajny.
Podczas koncertu kwartet wraz z konferencjerem Witoldem Pelką zaprosił widzów do śpiewania, dzielenia uśmiechem i wspólnego zmieniania świata. To wszystko w utworze Mała optymistyczna piosenka.
Wiemy, więc śpiewaj. Świat zmieniaj. Śpiewaj, świat zmieniaj. Uuu, się śmieje. Uuu, do ciebie.